Dzień dobry, ogrodnicy. Czy ktoś z Was ma lub miał kiedyś w swoich ogrodach bieluń, czyli inaczej daturę? Ja w tym roku będę uprawiała bieluń w donicach i jeżeli Wy też chcecie i jednocześnie chcecie wysiewać daturę z nasion, to pokażę Wam bardzo krótko i zwięźlej na temat, jak ten bieluń wysiewać. Bieluń to roślina silnie trująca, więc nie każdemu sprawdzi się w ogrodach. Jest przepiękna, ma silnie pachnące kwiaty, fantastyczny pokrój, szybko rośnie i pięknie dekoruje nasze ogrody, balkony, tarasy, ale jeżeli macie małe dzieci lub zwierzęta, bądź sami boicie się, że no jednak nie jest to roślina dla Was, to może ją odpuśćcie, ale jeśli nie czujecie takiego zagrożenia, wiecie, że dacie radę postępować z nią w taki sposób, żeby było bezpiecznie i jednocześnie podoba Wam się ją, to jak najbardziej zachęcam. Producenci nasion często sugerują, żeby moczyć nasiona datury w wodzie przez przynajmniej 24 godziny. Ja swoje nasiona moczyłam przez 2 dni. Wyglądają tak. Nasiona przypominają bardzo nasiona pomidorów lub papryk, ale są zdecydowanie ciemniejsze. Nasiona będę wysiewała do ziemi uniwersalnej, takiej do wysiewu i pikowania z dodatkiem perlitu. Mam już przygotowaną taką doniczkę rozsadową, nasypaną ziemię, troszkę ją podleję. Poczekam, aż ta ziemia nawilży się tak równomiernie, a że jest sucha, to no niestety ta woda <laughs> wsiąka wolno, ale <laughs> za chwilę wsiąknie. I wysypę te nasionka prosto, bez dotykania ich. Jeżeli to jest taka roślinka no mało bezpieczna, to staram się nie dotykać tych nasion. Po prostu rozsypę na tą doniczkę. Przysypę cienką warstwą podłoża, nie musi być tego dużo, po prostu takie jakieś pół centymetra. Troszeczkę ubijam, żeby to podłoże lepiej dotykało do tych roślin i może nie konewką, ale może spryskiwaczem. Zwilżam to podłoże tak, żeby jak najlepiej stykało się z nasionami, żeby one dostały tej wilgoci i po prostu, żeby mogły wykiełkować. To jest wszystko. Słuchajcie, jeśli chodzi o bieluń, ten bieluń jest to bieluń jednoroczny. Mamy też bielunie wieloletnie. Są bielunie, które są bardzo wysokie. Tutaj w przypadku tych nasion producent zamieścił taką informację, że to jest bieluń dorastający do 70 cm wysokości, więc idealny do doniczek, do obsadzeń na balkony i na tarasy. Jeżeli chcecie wysiewać takie nasiona, możecie zacząć wysiewać bieluń już od stycznia.
Nawet w połowie stycznia. Ale taką najbardziej optymalną <laughs> możliwością wysiania tych nasion, takim najlepszym terminem będzie jednak luty, szczególnie w takich warunkach amatorskich. Nawet początek marca. Ja wysiewam w lutym. Chcę zobaczyć, jak ta roślina akurat o tej wysokości w tej odmianie będzie rosła i jak ona szybko kiełkuje, bo tego bielunia nie miałam jeszcze ani razu. Na pewno wiem, jak wykorzystać tą roślinę. Pójdzie do wysokich donic, które będą obok wejścia, będzie się pięknie komponowała z czerwonymi pelargoniami. Dajcie znać, czy wysiewacie bieluń, czy mieliście go w swoich ogrodach i co na ten temat sądzicie i w ogóle co sądzicie na temat roślin takich mocno dyskusyjnych, na przykład właśnie jak bieluń albo rącznik, którego też będę w tym roku wysiewała. Rącznik jest zachwycający, ale niestety przez właśnie taki swój trujący charakter dla wielu osób może być niebezpieczny, więc kto ma rośliny inne, którymi może się cieszyć, a jednocześnie ma na przykład koty, psy, małe dzieci, to jednak niech z tych roślin zrezygnuje, bo jest naprawdę ogromny wybór, dużo, dużo innych gatunków, odmian, a może właśnie niekoniecznie takie trujące, potencjalnie niebezpieczne. Dajcie znać, co na ten temat sądzicie. Do usłyszenia, pa!